Szanowni Państwo, od właśnie szeregu miesięcy, a może nawet od kilku ostatnich lat mm, e, jesteśmy obiektem kampanii oszczerstw, mm, kampanii polityczno-medialnej inspirowanej przez obecnie rządzących. W tej kampanii bierze udział osobiście premier Donald Tusk. Kampanii, której celem jest zniesławienie. Tak naprawdę jest to atak wprost na służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo państwa polskiego, za funkcjonariuszy, którzy z-, zajmują się zwalczaniem przestępczości, ale oczywiście ta kampania ma swoje cele polityczne, czyli jest to atak na Prawo i Sprawiedliwość, na rząd w poprzedniej kadencji, który kierował sprawami naszego kraju, w tym sprawami bezpieczeństwa. Celem tej kampanii było wywołanie całkowicie fałszywego przeświadczenia w opinii publicznej, że w Polsce mamy do czynienia z głęboką patologią, z masowym, nielegalnym inwigilowaniem obywateli. Tak naprawdę przeciętny Polak w jakimś momencie mógł odnieść wrażenie, że w każdym mieszkaniu, w każdym domu zainstalowana jest kamera służb specjalnych, mikrofony służb specjalnych, że na bieżąco monitorowane nielegalnie jest jego życie prywatne, w tym życie intymne. Tego typu sugestie, tego typu insynuacje padały w przestrzeni publicznej.
Szanowni Państwo, wybrano C B A, bo C B A w latach dwa tysiące dwunastym dwa tysiące piętnastym dysponowało podobnym oprogramowaniem. To był Pegasus Tuska. Wówczas szefem C B A był Paweł Wojtunik, koordynatorem służb specjalnych Jacek Cichocki, a premierem rządu właśnie Donald Tusk. To oprogramowanie było zakupione we włoskiej firmie Hacking Team. Sama nazwa jest tutaj bardzo adekwatna. Funkcjonowało do lipca, umowa funkcjonowała do lipca dwa tysiące piętnastego roku. Tak, służby Donalda Tuska posiadały narzędzie porównywalne do Jarvisa izraelskiej firmy N S O. Było, był to system nazwany Galileo. Mm, można go określić Pegasusem Donalda Tuska.
Tak naprawdę cała ta kampania to jest kampania, która wprost mówi polskim funkcjonariuszom zajmującym się zwalczaniem najcięższego rodzaju przestępczości: to wy jesteście przestępcami, to wy jesteście godni pogardy. No to są rzeczy niebywałe. Obrażanie tych ludzi, zastraszanie fun- naszych funkcjonariuszy, naszych, mówię w sensie państwa polskiego funkcjonariuszy, nie naszych osobiście, również państwa funkcjonariuszy, którzy podejmują trud i wysiłek, a czasami ryzyko osobiste prowadzenia najcięższych przestępstw, zarówno o charakterze stricte kryminalnym, jak i o charakterze korupcyjnym, gdzie często mogą występować osoby pełniące funkcje publiczne, które potem w ramach swojej linii obrony kreują się jako prześladowani opozycjoniści albo e, e, ofiary, prawda, czyichś, e, czyichś e, no, e, niechęci. No, tak nie można do tego podchodzić.